Następną, moi drodzy, taką również pierwotną, najstarszą techniką robienia już naczyń glinianych i to różnego kształtu jest metoda, na pewno żeście słyszeli, technika, metoda wałeczkowa, czyli robienie naczyń z wałeczków, plastrów gliny, taśm glinianych. Co nam to daje? To, że nie mając koła garncarskiego, mając tylko rączki i odrobinę z naszej strony staranności i nie mając jakichś tam specjalnie umiejętności, zdolności nawet manualnych, możemy naprawdę stworzyć naczynka, przedmioty tą techniką dowolnego kształtu, dowolnej wielkości. Od czego musimy zacząć? Najpierw musimy sobie wymyślić, co my to chcemy zrobić, żeby to w miarę możliwości robić to, co planujemy. Spróbujemy zrobić sobie prosty kubeczek. Żeby go zrobić, musimy wiedzieć, z czego taki kubek się składa. Bo jak kubek wygląda, no to jest taki garnuszek, bardziej stylizowany na jakieś naczynko średniowieczne, troszkę udziwnione przeze mnie. Ale nie chodzi mi o kształt, chodzi mi, z czego on się składa. Tu pod spodem jest dno, później są ściany boczne, garncarze, garncarze to nazywają brzuścem i górna krawędź to jest wylew. Od czegoś musimy zacząć. Musimy zacząć od zrobienia dna. Bierzemy sobie kawałek gliny, wytaczamy z tego kuleczkę, ładną, bardzo foremną, równiutką. Wielkość jest dowolna, zależy co planujecie. Można sobie to oczywiście rozwałkować wałkiem, wyciąć idealne kółeczko od szablonu, a można równie dobrze rozgnieść palcami. O, jak ciasto na pierogi. Takie okrąglutkie. Jeżeli chcecie mieć to bardzo równe, no to wziąć sobie szklankę, czy kubek, czy co wam tam pasuje, jakaś średnica, przyłożyć, odrysować, wziąć jakiś patyczek, wykałaczkę i sobie wyciąć ładne, równiutkie od takiej szklaneczki. Ja sobie to zrobię rączkami.
Można połączyć dwie techniki, bo na przykład możemy sobie zacząć od zrobienia takiej miseczki przez wygniatanie, a później dołożyć do tego wałeczki. Ja sobie zrobiłem coś takiego. Ładnie sobie to mniej więcej wyrównam, żeby to było w miarę okrąglutkie. I mamy to nasze dno. Odkładamy na bok. Nie za grube, słuchajcie, takie jakieś, powiedzmy, to też zależy od wielkości, ale można się umówić pół centymetra na przykład. Będzie wystarczające. Mamy to nasze dno. Jak już sobie to zrobimy, musimy zająć się lepieniem ścian. Będziemy formować to z wałeczków. Jak to formowanie wygląda? Znowu dowolna ilość gliny do ręki. O. I na stole dwoma rączkami formujemy wałeczki. Jak te wałeczki powinny wyglądać, żeby to naczynie nam wyszło, czy jakiś tam inny przedmiot, ładne, równe i foremne. Na całej długości te wałki powinny być równej grubości. Grubość tego wałka, tą grubość dobieramy sobie w ten sposób, że wałeczki powinny być troszkę grubsze niż te ściany, które planujemy. Długość w sumie jest nieważna, bo to można połączyć glinę, można rozciąć. Lepiej, żeby były dłuższe niż krótsze. Można sobie na zapas narobić wałeczków, żeby potem sobie sprawnie oczywiście formować jakiś tam kubeczek czy miseczkę. A możemy sobie oczywiście na bieżąco to lepić. O. Rozciągamy, rozciągamy pomału. Już nam się zrobił dość długi. Ja sobie to rozetnę na pół, żeby było mi wygodniej to formować. Jeszcze jest za grube. Jak chcemy sobie zrobić, powiedzmy, taki kubeczek, no to te ścianki muszą być cieńsze. Z takiego grubego wałka będzie ciężko. No chyba żebyśmy je rozgnietli na listwy, co Wam potem jeszcze pokażę. Na razie te wałeczki.
Mamy ten wałeczek i będziemy sobie go układać. Proszę bardzo. Układamy na krawędzi tego naszego dna. W miejscu, gdzie się łączy, odrywamy sobie, zlepiamy. Chcemy mieć szczelny ten kubeczek, więc moi drodzy, co jest ważne? Na bieżąco. Należy zacząć, zatrzeć tą szczelinę wewnątrz, między dnem a wałeczkiem. To musimy robić na bieżąco i za każdym razem, jak będziemy kłaść następne, będziemy to robić. Zacieramy w ten sposób, że paluszkiem o, zacieramy glinę w dół, żeby znikła nam ta szczelinka. Starajcie się w miarę, żeby to zostawiać jednakową grubość tych ścianek. Widzicie, tak jak mówiłem, te wałeczki muszą być troszkę grubsze niż planujemy grubość ścianek, dlatego że musi nam zostać tej gliny na zacieranie. Jeżeli byśmy zrobili za cienkie, no niestety nie byłoby z czego to zatrzeć. Zacieramy ładnie palcem, żeby wszystkie te szczelinki nam znikły. O. Robimy to na bieżąco. Mamy jedno. Bierzemy następne. I teraz tak. Jeżeli byście chcieli, żeby ściany się rozchodziły na bok, to układamy tą glinę, ten wałeczek, przepraszam, gliniany, troszkę wychylając go na zewnątrz. O. Wtedy te ścianki będą nam się rozchodziły. Jeżeli byście chcieli, żeby to się schodziło, na pewno nie w początkowym okresie, ale później, żeby się w górnej części na przykład schodziły, musimy wałeczki układać do wewnątrz. Robi się to od razu, bo potem ciężko to będzie uformować. I znowu powtórka z rozrywki. Po ułożeniu zacieramy. Opieramy sobie na dłoni i delikatnie zacieramy, żeby znikły te szczeliny. Glina nam się w ten sposób połączy. Zrobi się to wszystko szczelne. Gdybyśmy tego nie zrobili, to już w samym procesie schnięcia nam by się to rozpadło. Widzicie, nie używamy żadnej wody do przyklejania, nic. Przy tych technikach nie używa się wody. Zacieramy. O, żeby znikły nam te szczelinki.
Takie techniki używali ludzie w każdym zakątku świata, w każdym okresie historycznym. Tam, gdzie używali kół, to używali kół. Tam, gdzie robiono sobie ręcznie tą metodą, to sobie robiono ręcznie. Bo było tak, że w jednym okresie, w jednej części świata, nawet Europy, znano koło garncarskie, potrafiono się nim obchodzić, toczyć na nim, a tysiąc kilometrów dalej, czy pięćset, inna ludność nie używała kół garncarskich i robili sobie te naczynia tym sposobem. Przeważnie ta technika służyła do robienia naczyń na własne, na własne potrzeby, do domowego takiego użytku. I znowu sobie planuję, żeby te ściany się troszkę rozchodziły, więc wypuszczam sobie ten wałeczek znowu troszeczkę na zewnątrz, tak, połowę jego. Urywam w miejscu, gdzie się to łączy. Popatrzeć z góry, żeby to miało w miarę. Wiadomo, że to nie będzie nigdy jakieś takie idealnie równiutkie, no ale takie tego typu rzeczy też mają swój urok. I znowu na bieżąco zacieram. Dlaczego zaciera się to na bieżąco? Tego, że gdybyśmy robili wyższe naczynie, jakiś tam wazonik czy dzbanuszek, bo tą metodą możemy zrobić praktycznie wszystko, mogłoby się okazać, że potem tam rączki nie wciśniemy, a teraz nam to bardzo fajnie wychodzi i dla nas samych jest to wygodniejsze. O wałeczkach wspominałem, ale przy okazji jeszcze wspomniałem o taśmach glinianych. To jest bardzo podobna metoda, ale może nam przyspieszyć pracę. Mamy taki wałeczek. Nie wałkujemy do końca na taką jak poprzednie grubość, tylko robimy sobie, troszkę zostawiamy grubsze i formujemy sobie taśmę. Możemy to palcem zrobić. Aha. Starajcie się, żeby to raczej było równiutkie.
Możemy szersze, oczywiście. W miarę grubość taka sama jak, jak poprzednie. Może to nam przyspieszyć pracę. I ta sama sytuacja. Trzeba to oczywiście w środku zatrzeć. W Polsce w okresie wczesnego średniowiecza większość naczyń była robiona tą techniką. Jak się przyglądniecie w muzeum jakimś archeologicznym, historycznym tym naczyniom, to moi drodzy, tak wyglądającego naczynia, chodzi mi o te wałeczki, nigdy nie spotkacie. Chciałbym Wam pokazać, jak w prosty sposób zrobić, żeby te ściany były gładziusieńkie. Pokażę Wam, jak w prosty sposób zrobić te ściany, żeby były gładziutkie, a przy okazji jeszcze uformować. Co musimy zrobić? Musimy jakoś to zagładzić. Bierzemy oczywiście do ręki, jeżeli jest takie małe, i znowu zacieramy. Zacieramy glinę palcem w dół. W ten sposób, pomalutku, żeby sobie czasem tego nie zniszczyć. Zacieramy tak, żeby znikły nam te szczelinki. O, przy okazji się to wszystko uszczelni. Zwróćcie uwagę, ja to robię niestarannie. Widać te zadziory. Nie wygląda to tak jak tamto, co Wam pokazywałem. Dlaczego? Słuchajcie, gdybym chciał to wygładzić palcem, żeby to wyglądało tak jak... Brudzę sobie to naczynko. Żeby wyglądało, żeby były ściany gładkie tak jak tu. Gdybym chciał to zrobić palcem, oczywiście da się, ale to by nam za długo zeszło. Byśmy się bawili tym dość długo. Na razie zacieram. Widzicie, niestarannie, zadziory.
Jak ktoś lubi takie, to może sobie zostawić, nie? Ale my tu pokażemy, jak z takich ścianek zrobić ściany gładziutkie. Do akcji wkroczy znowu nasza drewniana bohaterka, łopatka do naleśników. I słuchajcie, takie ściany niestarannie wygładzone palcem, łopatką sobie klepiemy. Ładnie nam to glinę spaja, a przy okazji ściany nam się robią gładziusieńkie. Delikatnie, pomalutku. Jak są miejsca jakieś takie, to jeszcze zatrzeć. No. I klepiemy. Jak są jakieś otworki, zostają, to jeszcze sobie pozacierać. Żeby znikły. Jeszcze kosmetyka wewnątrz. Moi drodzy, tą techniką naprawdę przy odrobinie staranności można zrobić dowolnego kształtu. Nie tylko naczynia, ale przeróżne przedmioty, nawet figurki. Wszystko zależy od naszej fantazji. To jest dobra baza do zrobienia czegoś większego. Ale ja Wam chcę dzisiaj przekazać tylko metodę, pokazać, jak to można sobie pracować, mając tylko do dyspozycji glinę. Ta technika jest stosowana do dziś w pracowniach ceramicznych z powodzeniem. Ja nie mówię, że do lepienia jakichś tam kubków czy czegoś, ale do różnych przedmiotów. Można i na przykład aniołki, jak to większość pracowni ceramicznych lepi zrobić sobie. Na przykład korpus aniołka. Można. Widziałem.
Ja nie będę tutaj wchodził w takie tematy, miejsce i czas. I to jak wam powiem, jak ktoś siada pierwszy raz do gliny, wie, jak się do tego troszkę zabrać, a mam nadzieję, że po tym, co się zobaczyli, będziecie wiedzieć. To takie rzeczy, moi drodzy, naprawdę cieszą. Cieszą. Ja do tej pory w domu mam takich dziwnych rzeczy sporo, które robiłem sobie gdzieś tam kiedyś na początku. Słuchajcie, moi drodzy, to jest baza wyjściowa fajna do zrobienia czegoś śmiało wyższego. Chciałem tylko przekazać, jak takie rzeczy prawidłowo można sobie zrobić.